Wysiadam z autobusu, a tu taki fajny autobusik sobie wyjeżdża z uliczki. Jest sobota, dzieci oglądają sobie program z National Geographic o powstaniu Ziemi. Ja zrobiłam swoich 10 brzuszków. Teraz będę pić Huela. Jak wypiję Huela, wypiję sobie kawę, zrobię sobie jakąś sałatkę.
Why should I stay and where can I go?
No. I tak się przywitam z sobotą.
Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay and nowhere to go? No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Leaves the up night, I am the few. We make a castle to a ruin. And now we see it all tumbling down.
No i dobra, jest sałatka. A wrzuciłam tutaj wszystko, co miałam takiego, co można wrzucić. Różne <clears throat> jakiś bób, groszek. Podsmażyłam te pieczarki, dałam paprykę, kiełki, kukurydzę, pomidory w puszce dałam razem z tym sosem, co tam w środku jest. Taka trochę paciaja zrobiła. O Jezu, nie pamiętam, co to jeszcze jest. Cieciorka, no i kiełki. Dolałam trochę tego oleju MCT. No i będę jeść. Powiem Wam, że po tym Huelu to tak bardzo głodna nie jestem. Najadłam się nim. Dość takie to było gęste. Więc tak troszkę ciutkę sobie tutaj nałożyłam tej sałatki, jak już ją zrobiłam. Oczywiście po tym Huelu poszłam się kąpać. I tak jak mówię, jak już wyszłam z kąpania, to już w ogóle żadnego głodu nie czułam, ale sałatkę zrobiłam, no i sobie ją zjem tutaj troszeczkę. No i dobra, wyjaśniło się, kto to jest. Przecież to jest Dave Grohl. No zobaczcie. I wiecie co? Zauważył to, ostatnio u nas był właściciel domu. A że mamy dużo podobnych wspólnych tematów, to poruszyliśmy ten temat i on tak patrzy. Dave Grohl. A ja sobie myślę, ty faktycznie. No. Także zagadka rozwiązana. No i słuchajcie, że ja na to nie wpadłam. To jest po prostu...
Znawczyni muzyki. Ta, która żyje muzyką rockową. Ja nie wpadłam na to. Tak, dziękuję. Teoretycznie mogłabym wam zrobić porządnego haula, bo byliśmy wczoraj na porządnych zakupach, ale mi się nie chce. Tak pokrótce. No bo ja ostatnio, zaraz wam wytłumaczę, ale pokażę wam. Pieczarki, ziemniaki, leczo sobie Krzysiu kupił. Ja sobie kupiłam ajwar i w ogóle były w Lidlu, jest teraz polski tydzień, jak kogoś interesuje. Kupiłam ciasteczko owsiane, pomidory, papryka, to cebula, banany, ogórek, a to jeszcze był. Tutaj mam, ja uwielbiam ten czarny bez, czyli Elderflower. No jeszcze do tego tu jest pear, czyli gruszka. Gruszka, gruszka, gruszka. To jest do rozcieńczania. W ogóle Krzysiek wczoraj nalał nam. Nalał nam. Swoje wypił. Ja swoje jednak zlałam z powrotem do butelki i rozcieńczyłam, bo on myślał, że to jest zwykły sok. Znaczy ja też myślałam, że to jest zwykły sok, no ale jak spróbowałam, mówię: Krzysiek, ale to chyba jest do rozcieńczania. No, a już to prawie całe wtedy zdążył wypić. No ale dobra. Elderflower jest bardzo dobry też w IKEA. I w ogóle ma piękną flaszkę, ale to... <laughs> Dobra, makaron, jabłka, krampetsy. Otwarłam, żeby się nie sparzyło. Kalafior, brokuł. Szukałam zwykłego takiego w główce kalafiora i nie znalazłam. Hummus nie było normalnego, był tylko ten, cholera. W stylu marokańskim, za którym nie przepadam, i była karmelizowana ta cebulka, więc wzięłam cebulkę. Oczywiście napój owsiany. Kupiłam Oatly, bo w Lidlu mają, i kupiłam jeszcze też na wszelki znaczy tak na spróbowanie właściwie. Taki też jakiś barista, który był prawie o połowę tańszy, więc zobaczymy. Seler naciowy. Papryczki Padron! Boże, ja je kocham, ja je uwielbiam i chyba dzisiaj będą. No, tutaj mamy tą sałatę jakąś, nie wiem jak ona się nazywa. Baby szpinak mamy, no oczywiście. Tutaj mamy jakieś bułki takie. Kupiłam sobie w Promce taki chlebek bardzo pełnoziarnisty, taki wiecie, takie coś a la pumpernikiel, ale pumpernikiel. <laughs> No taki wiecie, no. To jest spoko, chleb lubię. Takiego chleba kupiłam jeszcze trochę.
Ej, kupiłam w ogóle w plastikowej flaszce oliwę z oliwek, nie? Dobra, niech będzie. Była tańsza, a troszeczkę mieliśmy ograniczone fundusze wczoraj. A, no i jako, że było w polski tydzień, to kupiłam, to dzieciakom kupiłam, bo oni jedzą nabiał, no to jak już mają jeść, to niech jedzą. Zobaczymy, czy zdrowy. Czy zdrowy nabiał kupiłam. Aż się boję zobaczyć tego. Szczerze mówiąc, za bardzo nie sprawdzałam. No tu. Widzicie tu gdzieś skład? Dobra, wychodzi na to, że to jest po prostu ser twarogowy i tyle. Dobra. O, i jeszcze zobaczcie mój syfek na stoliku. <laughs> Nieważne. Aha, no i jeśli chodzi o olej słonecznikowy, no to już ten, co lubię w szklanej butelce. Znaczy ja najczęściej kupujemy prawie taki sam olej, on prawie tak samo nawet wygląda w Aldiku, ale to jest to samo. Dobra, to wszystko. Aha, ten ajwar ja wczoraj jadłam na chlebie, jest przepyszny, także polecam go bardzo, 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 bardzo polecam. No i co, zrobiłam wam tego hola. Nie wiem gdzie... O, a ziemniaki wam pokazywałam? <laughs> Macie ziemniaki. No tak serio to nie wiem co jeszcze. Pochowane. Co znalazłam, to zgarnęłam teraz tutaj na ten stół i wam pokazałam. Coś wam pokażę, bo pewnie wam to mignęło. Wiecie co to było? To kupiliśmy w Aldiku taki likier. On był taki jakby... Nie wiem, czy to było o smaku mango, marakui, czy coś takiego. To było takie tropikalne, to było słodziutkie i ja sobie to drinkowałam przez dłuższy czas. No. A tam mamy tą karawkę, wam chyba nie pokazywałam tej karawki. To jest Krzyśka karawka, specjalnie sobie kupił drogą karawkę na whisky. To jest kryształ. I on zapłacił chyba... Kurde, teraz nie wiem. Ona chyba jakoś 90 funtów kosztowała, coś takiego. No wiem, że jakoś mega droga była, a on ją kupił w ogóle w promce i zapłacił za nią o połowę mniej, a i tak dużo. To tak jakoś było. No. I to jest jego skarb. Jejku, gdyby mu to ktoś strzaskał. Wow. No. O, kiwi jeszcze kupiłam. Kiwi kupiłam. No. Dobra. Dobra. Koniec oglądania tego bałaganu. Trzeba zaraz posprzątać. W ogóle bajzel mi zostawili znowu i poszli do szkoły, do pracy. No. Muszę to posprzątać wszystko. Nie chce mi się.
Aha, no i jeszcze mi się przypomniało przed chwilą, że kupiłam te zmielone chia. A jak już jesteśmy przy tym, to pokażę Wam, co ja wrzucam do koktajlu. Zazwyczaj to jest napój owsiany albo sojowy, albo jakiś tam inny, roślinny. Czasami tylko z wodą na przykład robię, ale to zależy. No, ale jakiś napój a la mleko <laughs> roślinne. Do tego daję sobie banana i na przykład czasem jakieś tam jabłko, szpinak, nawrzucam co to tam mam. I tak, to są grzybki Lion's Mane, znacie. MCT Oil, znacie, bo Wam go pokazywałam i miałam Wam powiedzieć, jak się po nim czuję. Wiecie co, ja nie wiem, czy to się zbiegło z tym, że po prostu przyszło słonko i zaczęło być fajnie po prostu i w moim życiu też zaczęło się bardziej układać, tak wiecie, mentalnie w mojej głowie, że zaczęłam się lepiej czuć i mieć więcej energii. Podejrzewam, że mógł mieć swoją zasługę w tym wszystkim, no bo jednak jakby nie było, poczułam się lepiej. Więc tak, słoneczko, MCT, który ma mózg nam odżywiać. No, myślę, że na pewno ma dobry wpływ, na pewno ma dobry wpływ, na pewno nie jest neutralny, nie jest obojętny. Piję go regularnie. Grzybki, no i właśnie zaczęłam do koktajlu dodawać. Tutaj mamy spirulinę. Spirulinę to moja mama bardzo mi polecała. Ja mówię, jasne, że tak, spirulina, czemu nie? Koktajle wychodzą zielone. <laughs> Tak. <clears throat> No. No i nie daje się tego dużo. No i właśnie dokupiłam te chia z tej przyczyny, że no jest to też kategoria superfoods i taki zestawik różnych dobroci sobie do koktajlu dorzucam. No. Aha, no tak już powiedziałam o superfoods, to sobie przypomniałam, że też jedną sztukę awokado wczoraj kupiłam. <laughs> Widzicie, jak mi się przypomina wszystko po kolei. No i właśnie teraz chcę nawiązać do tematu to, od czego zaczęłam tego haula, ponieważ powiedziałam, że postanowiłam, <laughs> no wiecie co, ja bardzo długo, no dość zdrowo się odżywiałam, tak? Jak byłam wegetarianką, to pięknie jadłam, pięknie jadłam. Przyleciałam tutaj do Anglii z takim postanowieniem, że jak tylko wyląduję, weganizm. Okej. I wiecie co, ja zeszłego lata, czyli no jak tutaj wylądowałam w maju, to ja po prostu przez całe lato, aż do zimy, tak pięknie się odżywiałam. Koktajle warzywno-owocowe, warzywa, owoce, mało chleba, jak już to ten raczej ten robiony u nas, co Krzysiek zawsze z Amadeuszem taki pyszny robią.
Chlebek. A jak już kupowałam chleb, to starałam się, żeby był pełnoziarnisty, bardziej właśnie taki, jak Wam ten z Lidla pokazywałam, ten co sobie kupiłam, ten malutki chlebek. Naprawdę, naprawdę tutaj cały czas były warzywa, owoce, jakieś, wiecie, kotlety z cieciorki, jakieś zdrowe naleśniki nawet zdrowe robiłam, nie? I przyszła zima i zaczęłam kupować i jeść dużo gotowców, jakieś, wiecie, zupki z puszki, fasolka z puszki, no wiecie, taka baked beans, nie? No bo wiecie, same w sobie warzywa z puszki, które są tylko zalane wodą, to nie jest nic złego. Na przykład zimą pomidory z puszki, to Wam chyba mówiłam właśnie, że pomidory z puszki są dość zdrową alternatywą. No i takie normalne rzeczy nieprzetworzone, o, są okej, dobra, one mogą być tam jakoś zapakowane, ale ja zaczęłam mieć gotowce typu, wiecie, jakieś wegańskie nie kurczaki, wegańskie kotlety jakieś tam. I to jest wszystko prasowana soja, do tego przyprawy, nie wiadomo co tam jeszcze i to nie jest dobre. To nie jest dobre, bo trzeba rozróżnić. Może być zdrowy weganizm i niezdrowy weganizm. I ja z tego super zdrowego, pięknego, różnorodnego, nieprzetworzonego, przetworzonego tylko u siebie w kuchni, przeszłam na ten przetworzony w supermarketach i to nie było dobre, bo jak już Wam wspominałam, ja zimą się czułam bardzo źle. Ja miałam jakiś epizod depresyjny, czułam się fatalnie. Do tego jadłam, chciałoby się powiedzieć jadłam, ja żarłam, ja to przejadałam tą całą aurę na dworze, aurę w mojej głowie. Ja potrafiłam się tak po prostu z chwili na chwilę rozpłakać i przepłakać pół dnia. I niby wszystko było okej, nic się nie działo, nic się nie stało takiego w moim życiu, a jednak wszystko było do dupy i to, co mnie bardzo cieszyło, ja nawet, słuchajcie, nie szyłam. Ja potrafiłam całe dnie przeleżeć w łóżku, ale nie dlatego, że miałam lenia, tylko dlatego, że ja nie miałam w ogóle energii na to, aby się ruszyć, aby coś zrobić fajnego. Ja po prostu potrafiłam zaprowadzić wtedy jeszcze, czekajcie, Tymon jeszcze nie chodził do przedszkola, bo Tymon poszedł w kwietniu, więc już w kwietniu to już było fajnie, nie? Ale bo już było słoneczko, ale ja potrafiłam Amadeusza zaprowadzić do szkoły i po prostu najchętniej tylko wrócić do łóżka, siedzieć i YouTube oglądać. No nie było fajnie. I na to też na pewno, bo oprócz tego, że bo ja jestem od zawsze wrażliwa na zimę, na pogodę i zawsze było tak, że ja jesienią i zimą zawsze miałam spadek nastroju i ja to chyba będę miała do końca życia, ale nigdy nie stało się a tak jak się stało tej zimy i ja bym nie chciała więcej <laughs> tego przeżywać, więc już zawczasu chcę zadbać o tą dietę i już wychodzę z tego takiego mega niezdrowego jedzenia. Ja jeszcze coś tam se skubnę, wiecie. Ale to też nie chodzi o to, żeby popadać w skrajności. No i postanowiłam tym razem Zaś nakupować pełno warzyw, owoców i to wszystko wykorzystywać w kuchni i znowu jeść właśnie w taki sposób. No. No bo dzieci to z reguły u nas jedzą warzywa, owoce. Oni na śniadanie na przykład dostają, nie wiem, tam pół bułki i do tego pokrojone różne tam kawałeczki różnych warzyw i dla smaku jakiegoś owoca. No, więc oni to, no wiecie, no do dzieci się inaczej podchodzi. Dzieciom dam to, co najlepsze, a sobie zjem, wiecie, tak, no, a zrobię sobie na szybko kanapkę z jakimś badziewiem, nie? No, więc tak to wygląda. Powrót do koktajli, powrót do świeżych warzyw, do produktów jak najmniej przetworzonych. No i powinno być jeszcze lepiej. A już jest naprawdę bardzo dobrze, bo ja już mam pełną energię, już dużo robię, już no to, tak jakby to wszystko, jeszcze czasami mam gdzieś w głowie takie, że a jednak wszystko do dupy, ale to tak, wiecie, jest na chwilę i to mija. Mam jeszcze takie czasami wybuchy złości, bo miałam takie wybuchy, takie nieprzyjemne wybuchy, gdzie mi te emocje po prostu wychodziły. Musiałam się jakoś wyżyć i się na przykład wydarłam, nie? Na przykład na Krzyśka, no. No albo się popłakałam. A teraz to już jest tak, że już mam tak mniej tych wybuchów. No, jest zupełnie inna pogoda, tak? Jest zupełnie inne życie się toczy latem i teraz muszę się wprawić w to, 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 to i nie wpaść w tą pułapkę tej jesieni, która przyjdzie. No. Aż się rozgadałam znowu. Długi vlog będzie miał być krótki. No nic, trudno. A i jeszcze teraz o jednym pomyślałam. Słuchajcie, ja teraz rzadziej nagrywam. Zresztą zauważyliście, że rzadko wrzucam filmy i są one krótsze zazwyczaj, ale to właśnie dlatego to jest dowód na to, że ja po prostu teraz jestem troszeczkę bardziej zabiegana. Teraz pracujemy nad tym sklepem. Siedzę, oferty robię, tutaj poprawiam na przykład coś w kolekcjach, na przykład, wiecie, niteczki trzeba poodcinać, trzeba, nie wiem, do worków, które nie mają na przykład wplecione tych sznureczków, to trzeba je powplatać, to wszystko zajmuje czas. Ponadto no są takie rzeczy, które po prostu zajmują mi czas. Teraz też więcej czasu spędzamy razem, gdzieś tam jest ciepło i w ogóle. No, ale też nie wszystko chce się nagrywać. No, troszkę mniej nagrywam, rzadziej publikuję właśnie z tej przyczyny, że no, teraz mam taki motorek w dupie <laughs> trochę. No.
Ale to dobrze, ale to dobrze. No. A w końcu dojdę do takiego momentu, kiedy będę umiała pogodzić i motorek w dupie, i nagrywanie. No. Także tak to wygląda w skrócie. Aha, i teraz tak, z Krzyśkiem się śmialiśmy, że ja się nigdy nie witam, nie żegnam we vlogach. Jak oglądamy vlogi innych osób, to oni zawsze tak ładnie mają poukładane. Cześć, witajcie, później no, widzimy się w następnym vlogu. Ja nigdy tego prawie nie robię, bardzo rzadko, nie? Ale to jest właśnie to, co Wam kiedyś mówiłam. Ja bardzo rzadko, ja nie planuję nagrywania, bo to biorę na spontan, bo ja tak muszę, bo ja jak sobie coś zaplanuję, no to wtedy jest ampa, to ja tego nie zrobię zazwyczaj. Taka moja jakaś przekora w głowie, od zawsze tak miałam, że jak miałam jakiś plan na przykład finansowy sobie w głowie, na przykład w danej pracy, nie? Chciałam jakiś tam target w miesiącu zrobić, no to jak to zaplanowałam, to za cholerę tego nie zrobiłam, ale jak poszłam na spontan, to kurczę, jeszcze przewyższyłam wynik, nie? Jaki by był dobry, to no. Ale dobra. No, więc ja tych vlogów nie planuję. Ja po prostu jak coś dzieje się fajnego, to załączam kamerę i nagrywam. I to samo na przykład jest to, że ja je tak, te vlogi właśnie urywam, bo też nie planuję ani go zakończać, ani go kontynuować. To znaczy wiem, że jak się wydarzy coś fajnego, to to dogram. I później jak montuję, to patrzę, ile tego materiału, żeby też te vlogi nie były za długie, żeby w miarę jakoś tam chociaż tematycznie nie muszą pasować do siebie, bo to wiecie, przynajmniej jest wtedy też różnorodność, nie? Ale właśnie przede wszystkim montuję je pod tym kątem, żeby to było chronologicznie, co się w tym czasie działo i żeby to zmontować tak, żeby też nie było jakieś za długie. Bo za krótkie, no wiadomo, no 2 minut też nie wrzucę, nie? Bo też bez sensu. A na przykład już 5-6 minut to też się, myślę, Wam fajnie ogląda, bo to jest po prostu na przykład wtedy częściej, a mniej, nie? No. Dlatego wybaczcie mi to, że ja się nie żegnam, nie witam. Nie jestem w stanie tego zrobić, nie jestem w stanie tego zaplanować. Po prostu idę na żywioł, idę na spontan. No. Mam nadzieję, że macie tu inne ciekawe, fajne walory, które Was w pewien sposób przyciągają i że to Wam rekompensuje brak moich powitań i pożegnań.